Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj Mr. Rakron i spotykamy się w Minecrafcie. A ze mną jest?
Cisza. Coś za cicho tutaj.
No raczej, chłopie.
Dobra. Ja jestem skkydenex. Yo, siemano wam wszystkim, ja jestem skkydenex, a poprowadzę dzisiaj Mistera Kroma kanał, więc won mi z tego kanału.
Spadowa.
<laughs> Dobra, nie, gram w The Wallsy. Która arena?
Pustynia, szósta.
Juj.
Idziesz na szóstą?
Tak, wiem, muszę bluzę zdjąć.
Dobra, ja też. Do której?
Uwaga.
Niebiescy?
Tak. Niebiescy to drużyna.
Nie, nie mogę wybrać.
To czerwoni to drużyna, ta, która z niebieski.
Ej! Nie mogę wybrać.
Tak.
Ta drużyna jest już pełna.
Czerwoni to zieloni.
Chwila, muszę zrobić przerwę i zaraz wracam.
Ja jestem u czerwonych.
Ej, ja też jestem u czerwonych.
Dobra, piona.
Okej. O, jesteś, siemano.
No dobra, zaczynamy od nowa, dawaj szybko.
Dobra, nie, mi już filmik leci, spokojnie, mi już filmik leci i my ciągle jesteśmy na wizji. Na wizji jesteśmy ciągle.
Dobra.
Latają mi przez ten pokój jak nie wiem. Dobra, nieważne. Ej, wiesz co, ja chyba wyłączę czat. Tobie też to radzę zrobić. Nie, niewidoczny czat. I tak nam się będzie lepiej grało. O, chwila. To sobie włączę i okej. Ping dzwonek.
Ej, to jest grzybówka.
Nie, to jest pustynia. Pustyniówka.
A wygląda jak grzybówka.
Chłopie, skąd ty w ogóle wiesz, jak wygląda grzybówka, jak nigdy nie jadłeś tej zupy?
Ty, widzisz? Chodź, tu się popatrz, widzisz tam coś?
Gdzie?
No widzisz tam jakieś takie listki, takie coś? I taką wodę spadającą?
Nie. Nie, całkowicie nie. Gwiazdy!
A weź Mirror Settings i na 8 chmur.
Boże, jakie to piękne! Co?
Rendering 8 chmur.
Nie umiem.
Weź tak. Disconnect wziąłem.
Bartek!
Tak.
Znaczy skkydenex.
Możemy zagrać na nowa?
Czemu?
Bo ja wziąłem disconnect.
Czyli wyszłeś?
Tak.
Głąbie, spoko. To ja też zaraz wyjdę.
Nie wychodź, tylko z areny wyjść, nie?
No to mówię, zaraz wyjdę.
No nie chcę jeszcze sobie skończyć. Dobra, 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 dobra.
Ej, ale powiedz mi najpierw, co mam wpisać.
Ukośnik lobby.
Okej. Dobra, niestety nagranie się przeciąga, nie? Może ja zacznę nagrywać, jak już będziemy na arenie, więc widzimy się za chwilę, ziomeczki.
To jeszcze nie wznowiłeś?
No jeszcze nie znowiłem. Dobra, teraz już jest wznowiony. Dobra, dawaj, gdzie idziemy, gdzie idziemy?
Dawaj za mną! Sorry za tobą, ale
Za tobą! Jadę za tobą!
on zapomniał włączyć nagrywanie, jak zaczęliśmy runda.
No bo mówiłem ci, że zacznę i jak zacznie się runda. Zaczęła się runda, zdobyłem drewno i jestem, tak? Kurna, auka mi się stała, mamo!
Maciek!
Co?
Ja cię trzepnę!
Co?
Utknęliśmy!
Jak to utknęliśmy?
To spróbuj kopać. Ja pierdolę.
Czekaj, mamy drewno, Deklu. Podsadzimy się. Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Tak.
Skacz, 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 skacz.
Stój, stój, stój. Idź na koniec tam idź. Tam, o tam. Nie, nie, nie mogę, bo twoja głowa zasłania. Ratujcie.
No dawaj, skacz, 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 skacz. To może mi się uda posadzić klocka. Boże, jak to zabrzmiało! Posadzić klocka!
Ty, mam pomysł.
Jaki pomysł?
Skacz ze mną.
Skaczę, skaczę, skaczę.
Odejdź ode mnie.
Skaczę, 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 skaczę.
Odejdź, nie skacz. Nie, nie skacz, nie skacz. Ja będę skakał.
Ej, no to co, wychodzimy? Bo tej rundy już raczej nie wygramy.
Wygramy, skacz, skacz, skacz.
Bartek, Bartek. Won. Pomóżcie. Gówniarz.
Mamy enchant, dobra.
Napisz im, mamy je enchant. Gówniarzu, coś ty zrobił!
Teraz mam.
Ej, wiesz co? Ja stąd wychodzę.
Stój. Ja im zabiorę enchant i wyjdę.
Szkoda, dobra. Ludziska, mała zmiana planów. Ja idę na Blitz SG. Nie wiem jak on.
To zaczniemy od nowa nagrywać, dawaj.
Nie, dobra, jest dobrze, jest dobrze.
Dawaj, na którą arenę blisko?
Jesteś na Blitz?
Tak.
205!
Wiem.
Ja też już biłem.
Enderman! Enderman! Enderman!
Chłopie, przestań się drzeć do tego mikrofonu. Ej, biegniemy za ciebie, za ciebie!
Wiem, bo ten statek mój. Ja go budowałem.
Aha, chciałbyś.
Żartuję.
Ty gówno własne kleiłeś, a nie budowałeś ten statek. Kiedy on był tutaj zbudowany, to ty się najpierw w bajorku bawiłeś. A spawn. Chciałabyś. Chyba sobie wyłączył mikrofon, albo mi się zepsuły słuchawki. André, chciałabyś. Gdyby jeszcze mnie nikt nie zaatakował, to by było słodziaśnie. Ko. Tutaj też, tutaj też. Jest skrzyneczka. Jest... Kurna, no.
Ratuj mnie!
Ja nie mogę, nie wiem gdzie jesteś.
Na górze? Ile tam jest ludzi?
Ty na samej górze weszłeś?
Uuu, ale rzeczy. Dobra, chodź do mnie na dół.
Kurna, ja tutaj pilnuję, żeby nam tutaj nie wbili.
Zaraz idę cię ratować.
Kurna, weszli do nas.
Uciekaj stamtąd.
Uciekam stamtąd.
No gdzie ty?
O kurna, kurna, kurna. Wow, za nami jest, on ma łuk. Kurna, no dedłem.
Zemszczę się.
To zemści się.
Ja wolę, wolę, ja wolę, ja wolę.
Ej, wiecie co? Ja chyba zrobię cięcie. Ja zaraz do was wrócę. Widzimy się za chwilę. Dobra, już jestem, zaczynamy rozgrywkę. Zaraz się zacznie rozgrywka i biegnę po skrzynkę.
Koniec! Nie nagrywam. To żartuję. Elo, mam siódmy level łucznika. To sobie dupa.
Ja pierdzielę, zgarnę!
Mam dwa pary butów kryształu.
Ja też mam! Wow, ja pierdzielę, mam dwie perły Endermana.
Ja będę miał jedną. Dobra, uciekamy gdzieś.
Ja już uciekłem.
Ukradł mi buty! Buty mi ukradł! Uciekaj, gdzie ty uciekłeś?
Dobra, dawaj, ja będę... Ej, ja wykorzystałam jedną perłę Endermana. I ja idę w moje ulubione miejsce. Tam jest zawsze mój ulubiony miecz, miecz Blowa. Blowa miecz.
Ja nie wiem, gdzie ty pobiegłeś.
O kurna!
Tu mnie jakiś pedał goni. Pedał mnie goni, słyszysz?
Ratuj. Jesteś?
Aha, jestem, jestem. Tylko gościu mnie jakiś goni.
Nie dwóch. Przestał mnie gonić. Dobra, mogę uspokoić się. Okej. Dostałem klasa. Jaką klasę wybrałeś?
Ty! Ja nie wiem, gdzie jestem!
Moje ulubione miejsce. Ja, bo coś.
Przestań się drzeć!
Zginąłem. Zginąłem! Tak musiałeś użyć żelazną siekierę zenchantowaną miał.
Dobra. Dobra. Dedłem, ja też dedłem, Boże. Czekaj, ile już mam nagrania? 10 minut. Nie wiem, czy mamy jeszcze jedną, czy kończymy?
Gramy jeszcze jednym.
Dobra, ale jeśli będzie za długi, to nie będę mógł go wrzucić.
183.
Wbijam.
Arena już jest pełna, mi pisze.
Dobra. Niestety ludziska, to na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i co, że po prostu... No po prostu mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Nie musicie lajkować, subskrybować. Przynajmniej go obejście. Tyle mi wystarczy. Dlatego cześć, czołem, na razie.
Dobra, 157.
Okej.